Jak jest czerwony?
Red, black,
Czarny. A powtórz tak delikatnie black.
black,
Różowy.
pink, purple albo violet.
Fioletowy. Tak, znasz obydwa. Olu, Maju, powiedz mi wszystkie dni tygodnia od poniedziałku do niedzieli.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday.
Ślicznie. Maju, kolejne moje pytanie to, <clears throat> powiedz mi proszę <clears throat> liczby od jeden do dwunastu.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
Powtórz nine.
Nine.
Tam tylko jedna literka zabrakła. Kogut.
Cock, pig,
Świnia. Gęś.
goose.
Pięknie. Powiedz mi cały alfabet od A do Z.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Powtórz L.
L,
Ym, jak przeliterujesz swoje imię? How do you spell your name? Maja. Powiedz mi, jak się mówi.
M, A, J, A.
Ślicznie, dziękuję. Jak jest po angielsku?
Thursday.
Nie, powtórz thank you.
Thank you.
Tak, jak jest jabłko?
Apple,
A truskawka?
strawberry,
Ślicznie, a pomarańcza?
orange,
A cytryna?
lemon,
Pięknie, Maju. I ostatnie pytanie to pizza?
pizza, cake,
Ciasto? I ostatnie to lody?
l- a ice cream.
Ice? Tak. Maju, z tego co ja usłyszałem, ja myślę, że zasługujesz na wysoką ocenę, to jest czwórka plus, usteczka.